Chodź, Szaruszka, już ci otworzyłam. Chodź, możesz wracać do gniazda. Chodź, Szara. Chodź, Szara, możesz wracać do gniazda. Już ci otworzyłam bramę. Chodź, otwarte jest. Nie masz co się denerwować. Otworzyłam ci. Możesz iść siadać. Możesz wracać do gniazda, nie denerwuj. Wiem, że tam było zamknięte. Wiem, chodź. Otworzyłam ci już. Możesz swobodnie wracać do jajeczek. Tak jest. Chodź, wracamy. Tak jest. Wracamy do gniazdka. Nie ma co się denerwować. Oczywiście. Lecisz do gniazda, tak? Wszystko jest z jajeczkami w porządku jest? Sprawdź. Sprawdź, czy wszystkie są. Ja w ogóle nie podchodzę. W ogóle nie podchodzę. Zaraz cię zamknę i będziesz sobie siedziała w ciemnie. Sprawdź, czy są jajeczka. Nic się nie stało, tak? Wszystkie są. Już się możesz zrelaksować. Tak jest. Wszystkie są nienaruszone. Zamykam, siadasz, tak? Tak zrobimy. Tak jest. Sprawdź, czy są wszystkie. Sprawdź.